Wszystkie materiały, które są wykorzystywane w tej produkcji, nie powinny naruszać żadnych zasad ani praw autorskich. Jeżeli tak się wydarzyło, za co bardzo przepraszam, proszę o informację, a materiały zostaną skorygowane. Wszystkie opinie i wypowiedzi są oparte o własne doświadczenia i własne przemyślenia. Nie zawsze się możesz z nimi zgadzać, nie mają na celu nikogo obrazić ani nikomu umniejszać. Wypowiedzi często są sarkastyczne i mogą być źle zrozumiane. Nie jest to celowe i jest to poza moim wpływem. Poczucie humoru to rzecz indywidualna dla każdego człowieka. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, autor Grzegorz Kowalski. All materials that are used in this production should not violate any rules or copyrights. If this happened, for which I'm very sorry, please let me know and the materials will be corrected. All opinions and statements are based on my own experience and thoughts. You may not always agree with them. They are not intention to offend or belittle anyone. Statements are often sarcastic and can be misunderstood. This is not intentional and is beyond my control. And sense of humor is an individual thing for each person. I invite you to watch it. Best Rogers, autor Grzegorz Kowalski. Pierwszy pocisk, który przeleciał zaraz nad nami, był zupełnie inny. Naprawdę nisko, przy wykop w stylu Chucka Norrisa, ani akcja z Son Gokana. Pobojowisko po bombardowaniu. Niestety teren jest odgrodzony, zamknięty. Bardzo dużo do zrozumienia. Bardzo dobrze przemyślane. Pokażę parę zniszczeń z okolicy Kijowa. Było to zagranie czysto polityczne. Nóweczki.
Якщо бій, то розквіте країна, бо всьому основа, браття то родина, є наша надія. А ми, браття, як соколи, дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще
To się uzbierało, właśnie miało być w zeszłym tygodniu transport, jeszcze nie było.
No.
Dopiero jutro przyjedzie jeden, a w piątek.
Якщо бій до бою, якщо
Właśnie obchodzę ten ostrzelany teren.
розквіте країна, тільки віра в Бога є на не дамо свій край нікому.
No i jestem z powrotem nauczony, że tak powiem, doświadczeniem. No, z tego by tak już sekle były, nie? Proszę, jakie zbrojenie. Wkłady balistyczne stosowane przez nas są z wysokojakościowej, atestowanej stali.
Through I'm mortal, defected by this form.
Ah.
Konwój był bardzo mocno dociążony, więc postanowiliśmy rozładować.
Przez telefon trzeba odbierać, żeby logistycznie jak najszybciej towar dostarczyć.
I to się nazywa praktyczne zastosowanie dla kościoła. A to jakiś od was papierek taki, żeby też mieli?
Znaczy od nas?
No, że tak, że jedzie to stąd po prostu jako
Wolontariatu? To tutaj
zbiórki. Także w szkołach się robią całe magazyny. I tak właśnie oto znalazłem zastosowanie dla Freelandera, który miał być, nie wiem. Dlaczego mile widziane są Angliki? Między innymi dlatego, że chcący unieruchomić taki samochód na przykład z transportem, czy pierwsze co, to strzelamy do kierowcy, tak? Przerobiło. Nie sądziłem, że tak się szybko odwdzięczy i mi się przydadzą. Ale ciężko jest kupić bandaże. Tu jest granica Białorusi, tu jest autostrada, tu jest granica Niemiec, czyli to jest teren Polski. Znajdujemy parking z dużym placem, gdzieś oddalony od autostrady jak najwięcej. Stawiamy kontrolę ITD. I teraz tak, wszystkie samochody, co jadą na Białoruś, na ruskich, białoruskich blachach, zatrzymujemy. Taki samochód ściągamy z autostrady, jedzie za nami na kontrolę. Odstawiamy go na parking, tu się robi kolejka. Panowie z ITD się bardzo nie śpieszą, bardzo się nie śpieszą. Które często się psują, nie dociągają plandeki. Samochód unieruchamiamy, znowu wzywamy serwis, niech sobie naprawiają. Jakiekolwiek przetarcie tutaj na krawędzi. Po pierwsze, nie ma oni my. Jest agresor, ludobójca, jak Hitler, Stalin i cała reszta, niczym się nie różni. I jesteśmy my, reszta świata. Póki wojna jest tam, nie ma jej tu. Więc póki trwają walki na Ukrainie, to jest to naszą gwarancją bezpieczeństwa. A jak widzimy,